Z tej strony Damian i dzisiaj w tym odcinku z FIFA Mobile dwadzieścia dwa na pewno otworzymy dwie paczki z Ligi Europy, też wejdziemy do Team of the Year, zostało sześć dni, więc jeszcze coś będziemy mogli odebrać, a później może kogoś kupię za cztery miliony pięć, bo jeszcze sprzedaję, y, Team of the Year Jorginho, więc zobaczymy, jak to będzie, więc my tu przejdziemy jeszcze do marketu, bo mam tego zawodnika już sprzedanego, więc tutaj odbieram monety i otrzymuję dwa miliony siedemset, więc już mam dziesięć milionów na koncie ponad, więc zaraz, y, przejdziemy też do kupna jakiegoś ciekawego zawodnika, ale zanim to, no to przejdziemy jeszcze też do Ligi Europy. I tutaj jak ktoś wie, no to mamy do odebrania tego Elmasa, to już na pewno już to macie, już odebraliście go. A my teraz przejdziemy do oferty w głównej zakładce, czyli tutaj można otwierać paczki za te tokeny. Więc lecimy za te punkty, które dostajecie za Skill Gamesy, za Team of the Year. Zobaczmy, kogo tutaj trafimy. Mamy tutaj S T, jest to belgijska liga i nie wiem, kto to jest, Samata. osiemdziesiąt pięć, no to tak średnio. I przejdziemy jeszcze do, e, Division Rivals teraz, żeby drugą paczkę zaraz odebrać, bo brakuje mi dwadzieścia punktów, więc akurat, y, dogramy ten mecz i będziemy mogli kolejną paczkę odebrać. No i też możecie napisać w komentarzu, jak tam u Was w Team of the Year, czy kogoś już odebraliście z UTOTY, jak to u Was wygląda. A my teraz przejdźmy do meczu, więc lecimy dalej z tematem. I mamy tutaj Team of the Year, tutaj ikona Gerrarda, też o tym Wam powiem kilka słów. Dobra, jest Reina, tutaj podajemy jeszcze do naszego napastnika i mamy jeden do zera. Jest Clarence Seedorf, podaje do Reiny i mamy dwa zero. I teraz rzut wolny, zobaczymy, jak tutaj Seedorf uderzy. Niestety obok i Reina wykańcza. No dobra, jeszcze tutaj idziemy z akcją i cztery dwa. I kolejna dobra szansa. Mamy tu już, e, Sancho i pięć do trzech. Lecimy dalej z kolejnym atakiem. I jest sześć do czterech, raczej wygramy to spotkanie. Jeszcze tu mamy rzut wolny, więc o tutaj nad bramką.
I zostaje trzydzieści sekund. Dobra, jeszcze Bellingham, tutaj dośrodkowanie, ale złapane. Lecimy dalej, jeszcze Reina tu wypuszcza piłkę. Sancho jest osiem do pięciu. Lecimy dalej, jest Sancho. Ok, jeszcze tu mamy Reinę. I dziewięć do sześciu. I lecimy, ostatnie sekundy, próbujemy, ale niestety dziewięć do siedmiu, wygrywamy spotkanie. Więc będziemy mogli zaraz przejść do otwierania kolejnej paczki z Ligi Europy. Tak więc lecimy, tutaj odbieramy to wszystko za questy, jeszcze tutaj. No dobra, i tutaj jeszcze odbiorę za tutaj ukończenie zadania, jeszcze kolejne. I tu mamy kolejne jeszcze dodatkowe nagrody. I tu mamy punkty do Star Passa. Dobra, tak więc my przejdziemy jeszcze do otwierania. Tym razem może przez ten sklep wejdziemy. I mamy Ligę Europy. Jest ta oferta. Zobaczymy, czy uda nam się kogoś trafić lepszego niż osiemdziesiąt pięć. O kurczę, chyba będzie master, bo tutaj widziałem informację. I jest to pomocnik. Zobaczmy. Nie, to jednak nie był master. To jednak E A mnie trochę zbejtowało. I dostałem Gutierreza osiemdziesiąt cztery. Więc no niestety E A mnie strollowało. A na Team of the Year to przejdziemy zaraz, chwilkę. Więc idziemy teraz do eventu i tutaj odebrałem tego, e, Jorginho, więc póki co już sprzedany jest. I my teraz przejdziemy do głównej zakładki i jeszcze tutaj paczkę na pewno odbierzemy, może nawet dwie. Więc zobaczymy, co nam tu wpadnie. Czy będzie jakiś zawodnik? Niestety mamy tylko monety. Lecimy jeszcze z kolejną. No dobra, otwieramy. I tutaj tylko sto tysięcy monet, więc tutaj nic dobrego. I więc zaraz kupię kogoś fajnego do składu i też będziemy chcieli go przetestować, więc dajcie mi chwilę, a ja wejdę na market i kogoś ciekawego znajdę. Moi drodzy, w takim razie zdecyduję się na kupno Team of the Year Haalanda, przetestuję jego kartę, zobaczymy, jak będzie on grał. Widzicie, tu jest jedna karta i ją zakupię.
Więc mnie to akurat dużo nie kosztuje, bo już sprzedałem kartę Toty, y, pomocnika, więc mogę sobie kupić tego napastnika. Będzie Haaland w moim składzie, więc poczekamy chwilę i zobaczymy, czy już będziemy mogli już umieścić tego zawodnika w moim składzie. Dobrze, w takim razie ja już odbieram tego gracza. Mamy Haalanda w zespole, więc ja tylko muszę przenieść go do mojego składu, umieścić go i on tutaj zajmie miejsce tutaj Kolumbijczyka Borre. Więc przetestujemy tą kartę Haalanda, zobaczymy, czy on jest taki dobry, no bo statystyki ma naprawdę fajne. Pace dziewięćdziesiąt osiem, tu mamy te statystyki na zielono. Jeszcze mógłbym podbić skill boost, to by miał jeszcze lepsze te statystyki, ale wykończenie na poziomie sto jedenaście i zobaczymy, jak będzie się grało tym Norwegiem. Więc my teraz przejdziemy sobie do meczu w Icon Journey, bo akurat już tutaj możecie grać w kolejnej zakładce i możemy się zmierzyć z United rating dziewięćdziesiąt cztery. Zobaczymy, jak sobie poradzi Norweg w tym meczu. I akurat przy okazji kolejny mecz, y, uda mi się skończyć, więc zagramy w to. No dobra, w takim razie lecimy i tu mamy sytuację od bramki. I musimy tutaj podać jeszcze Pogba, tu odebrał. I dobra, lećmy dalej. Sancho tutaj będzie chciał ominąć Lukaszowa, ładnie tutaj poradził sobie. I podamy do Haalanda, zobaczmy jego strzały. No, są naprawdę kozackie. A naprawdę przyda mi się taki napastnik, no bo już nie miałem kogoś lepszego poniżej Mastera, więc już kupiłem lepszą kartę, żeby z niej skorzystać. Dobra, jest Sancho. Próbujemy dalej jeszcze w pierwszej połowie to odrobić, żeby później wyjść na prowadzenie. Wan Bissaka. No dobra, Bellingham. No tutaj mamy Gintera, odebrałem go z Toty. Z obrony, dobra, jest Haaland, Wirtz. I zobaczymy, czy się uda. Jest dwa do dwóch.
No dobra, tak więc lecimy dalej, dokończymy tą połowę. Może się uda jeszcze trzecią bramkę strzelić. Haaland biegnie. Jest, trzy dwa. W debiucie już strzelił dwie bramki. Więc lecimy dalej, może już strzeli hat-tricka. Okej, dalej. Mamy Haalanda, jest Sancho. I niestety obronił bramkarz, ale i tak mamy dobry rezultat. trzy do dwóch do połowy. No dobra, tak więc koniec pierwszej połowy i zaczynamy drugą. I raczej chyba dogram ten cały mecz i pokażę wam końcowy wynik, bo nie chciałbym, żeby ten film dłużej trwał. Drodzy, w takim razie skończyłem mecz siedem do dwóch. Taki był wynik spotkania, więc tutaj odbieram tylko nagrody, skill boosty, a resztę meczy sobie później je zrobię. Na końcu tutaj macie do zrobienia Gerrarda dziewięćdziesiąt dwa, jakby ktoś chciał ikonę na pomoc zrobić, więc warto to akurat ukończyć. Musicie mieć graczy z Premier League. A my jeszcze przejdziemy do sklepu, bo jeszcze mam do otworzenia paczkę z Team of the Week, więc tutaj możemy ją otworzyć. W drużynie tygodnia jest dostępny Iago Aspas, Daniel James z Chelsea, Reece James, Dzeko i mamy tutaj Bukayo Saka i innych dobrych graczy. Zobaczymy, czy kogoś lepszego trafimy niż osiemdziesiąt dwa. Zobaczmy. I mamy zawodnika, wychodzi, jest to Anglik i to jest prawy pomocnik, czyli to będzie osiemdziesiąt pięć, będzie to Bukayo Saka. Jest to mój jeden z lepszych trafów, których trafiłem, jeśli chodzi o drużynę tygodnia, bo tak to miałem niestety graczy siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt pięć. Więc no jestem zadowolony jak na Team of the Week. Tak więc my sobie jeszcze przejdziemy zaraz do Team of the Year. A tutaj Liga Europy to już nie ma co pokazywać. Mogę odebrać tylko gracza osiemdziesiąt pięć, obrońca. Już tutaj to odbieram Ok, tak więc no mniej więcej to będzie tyle. Przetestowałem norweskiego napastnika, jakim był Haaland. I raczej tu będę szedł w tą Bundesligę, a tak na boku będę tutaj jeszcze jakoś łączył ikony. Zobaczymy, co z tego będzie, no bo tu mogę jeszcze dorzucić Aleksandra Arnolda za darmo. Więc zobaczymy, czy wtedy większy rating jest o dziewięćdziesiąt sześć, więc na ten moment no jeszcze nie dobijam tak setnego ratingu. Widziałem, że inni to jak grają regularnie, no to na pewno już dobiją taki rating. Ja już tylko odbieram Team of the Year tokeny. Ok, i chyba będziemy kończyć ten film. Możecie też napisać też, czy odebraliście już ciekawą kartę z UTOTY i jaki macie rating. A ja będę już kończył, więc możecie wbijać na Instagrama, na grupę widzów, możecie też padać na serwer Discord. No i pamiętajcie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale. No i to było na tyle. Trzymajcie się, cześć.